A ja...
Dzień dobry.
Dobry.
Wstawiam kamerę, żeby było dobrze.
Co przy
O.
Już teraz będzie nas lepiej słychać. Ja nadal jestem przeziębiona. Myślałam, że już mi minęło, a mam nos, znaczy zatoki mam zawalone i uszy mi się zatykają i mam tutaj, wiecie, wszystko mi... Widziałam takie ćwiczenie, że się tutaj masuje.
Nie wierzę w te w ogóle ćwiczenia.
Nie, tu są zatoki pod spodem, więc tu się masuje.
Wiem, bo to wszystko jest połączone przecież.
To później i później i tu wszystko spływa. Czuję się taka dzisiaj i niewyspana, no bo widzieliście, że wczoraj myłam włosy.
Tak. A ja składałem i położyłem się o 2:30 spać. <clears throat> Mamy godzinę 9:00.
Brawo ty.
Słuchajcie, jesteśmy już w trasie.
Przepraszam.
I jedziemy.
Przepraszam, ale jestem totalnie nieprzytomna. O.
O, właśnie widać. I jedziemy, słuchajcie, do salonu pooglądać sobie autka, którego nie ma.
Jedziemy do serwisu. To nie jest tak, że jedziemy teraz luksusowo oglądać auto.
Po drodze, tak. Plan był tak. Plan był taki, żeby...
Idziemy do serwisu.
A opony zmieniamy dzisiaj? Zmieniamy, nie?
Tak, oczywiście. Opony zmieniamy, serwis, czyścimy klimę i oglądamy nowe modele.
Opony zmieniamy.
I wiecie, długo się teraz czeka na auto, więc Boże, jakie mam odgnioty, zobacz. Powiedzieć, wiecie, jakie kiedyś było moje wymarzone auto, jak to auto weszło do Polski?
Jakie?
Toyota Yaris. Ja tak chciałam to auto, najmniejsza Toyotka.
Tak?
Ja tak chciałam to auto i mój tata mówi, że ja mówię, tato, jak zrobię prawo jazdy, kupisz mi kiedyś takie, a mój tata mówi, jakby zrobisz prawo jazdy, to już tych aut nie będzie, czy coś tam, czy będzie już inny model.
Wiesz, ja nie prowadzę, więc tak nie mam. Tak?
A ja wsiadłam w galerii handlowej. Pamiętasz, że kiedyś w galerii handlowych były auta wystawione i można było do nich wsiadać?
O, nie pamiętam tego.
Teraz już rzadko to jest. No przez COVID-a pewnie zlikwidowali tę opcję, ale ja wsiadłam do Toyoty Yaris i ja czułam się jak królewna.
Mhm.
<laughs> Czułam się, że to jest taki luksus, wiecie. A teraz no Yariski chyba, nie wiem jakie teraz auta są na...
Na Uberze jeżdżą całe to Yaris.
Nie na Uberze, na tych, chodzi mi o egzaminy. Właśnie jakie są auta.
A, to nie wiem.
Ja jeździłam chyba na Skodzie na egzaminie.
Ja nie pamiętam, co było dawno temu.
Skrytkę pocztową. W tą ulicę się tu wjeżdżało.
Pamiętam, jeździliśmy tutaj.
Białobrzeska.
Jest
Miałam skrytkę. Czy ktoś z was wysyłał mi coś do skrytki? Bo dostawałam od was setki kartek.
setki tygodniowo chyba.
Po prostu dostawałam tyle kartek, tyle listów od was. Czytałam to później w odcinkach. O rety.
Ja...
Pamiętam jeszcze w Mediacrafcie miałam całą szafę wyklejoną.
Jeszcze jakieś prezenty. I bomba brokatowa raz zostaliśmy.
O Boże, ta bomba, jak ona się wysypała na poczcie i Darek mówi do pani, czy mogę prosić o miotłę, chcę tu zamieść, a pani w ogóle nie wiedziała, o co chodzi.
O co chodzi?
Dlaczego, skąd ten brokat? Pamiętam, że później zabronili wysyłania, nie?
To był taki proszek, tak. Oni zabrali od razu ją, tylko ludzie nie weryfikowali tego.
Tych ludzie dalej wysyłali.
Po prostu, bo nie wolno było wysyłać.
No, ale była jazda. Nie można było na skrytki ludziom wysyłać, a oni i tak wysyłali.
Tak.
Kochani, właśnie do mnie przyszła paczka PR-owa z takim tutaj open at your own risk i troszeczkę się boję, można... No zobaczcie, jak to wygląda, jak z horroru, uwaga.
Ale fajnie.
Wow, ale straszne, jakie pajączury.
Naprawdę czuję się, jakby to była prawdziwa ta.
Wyobraź sobie te? <laughs> Co tak łażą.
Uja. A w środku jakiś wielki... Wow, co to za pająk?
O, ale fajne.
To jest do nakręcania włosów.
Wygląda jak
What?
Ale jazda, już widzę, że to jest taki, wiesz, to się...
pająk.
Zobacz, to ma gumeczki, będziemy nakręcać włosy.
Ale ja nie rozumiem, jak to na...
Tu jest, patrz.
Na czubek dajesz i nakręcasz 4 duże loki na noc. Dziękuję bardzo, Glove. No powiem wam, szoken.
No powiem... Szok.
Słuchajcie, przyszedł produkt kosmetyczny, w sumie już finalna wersja, ale jeszcze nie mogę powiedzieć, że czegoś tam brakuje, bo będziecie wiedzieli od razu, co to jest. <laughs>
Już zgadujecie, zgadujecie.
Ale już opakowanie jest. Wiecie, już tam niektórzy trafili, niektórzy nie. Pakujemy się, bo jedziemy odebrać auto z...
Pakujemy się.
Idziemy odebrać auto z jakiegoś przeglądu, o, od mechanika.
Od mechanika.
Mieliśmy oglądać nowe, ale nie było go na placu, więc lipka.
Może będzie za jakiś czas, zobaczymy.
Będzie za jakiś czas i wcale tak długi czas oczekiwania nie jest, po pół roku.
Słuchajcie, zobaczcie, co biorę do tego.
Co bierzesz pająki dla córy?
Pająki biorę dla Lali. Tak, schowam je do...
Położysz je na tym, na foteliku musisz je położyć.
No. Tak.
To zwariuję, dobra.
Będzie śmiesznie.
Pakuję mój plecaczek. Komputer jeden, komputer drugi. Masz przejściówkę?
Wsadziłam tam, no.
O, no i superowo, to zamykamy. Sobie jedzą jeszcze obiad.
Spadamy, spadamy.
A my musimy jeszcze się spakować, bo dzisiaj lecimy na działkę.
Dziewczyny już sobie jedzą, a my... No. Przed nami wyprawa.
Długa droga jeszcze. Pff. Ja myślałem, że coś dzisiaj porobię, ale zanim ruszymy, to będzie 16.
Ale tu jedziemy do Norblina, Darek, to nie jest tak, że już do tego.
No właśnie wiem. A ja już się nastawiam, że wiesz, szybko, szybko na działkę.
Czekaj, może nie zostawię to, nie?
Tak.
Nie będę teraz nic brała. Dobra, ten klucz został, bo to Betty.
Dobra.
Spadamy, nie?
Bajo.
Pa, pa.
Pa biuro.
Pa biuro.
Pa.
Po działku. No i jedziemy właśnie po autko, tak jak mówiliśmy. Już prawie dojeżdżamy, musimy jeszcze tutaj dotankować. Taki dzisiaj makijaż zrobiłam w Get Ready With Me, taki trochę bardziej mroźny. Ciepłe oko, ale tutaj tak wiecie, trochę zimniejszego różu, nie wiem jak wam się podoba. I zrobiłam taką bardziej błyszczącą twarz, bo dodałam rozświetlacza takiego płynnego do podkładu. No. Sorry za żucie gumę. Ale chciałam się odświeżyć. Także co teraz? Teraz jedziemy do domu, spakować się na działkę, na weekend, później pomału do przedszkola. Nie wiem tam, czy wcześniej ją zgarniemy. Jak się uda, tak ją zgarniemy. Później natomiast się wybieramy do Norblina, bo w Norblinie otwierają dzisiaj, jest takie oficjalne otwarcie Smart Kids Planet, czyli ten plac zabaw, tą salę zabaw, którą wam zawsze polecałam, która była przed pandemią na Narodowym, którą zamknęli z dnia na dzień, zostawili ich bez prawie że żadnych opcji, nie mogli otworzyć przez to, że był szpital na Narodowym.
Nawet później, jak już się rozluzowało, to nadal nie mogli otworzyć i szukali nowego miejsca i fajnie, że w Norblinie będą się otwierać. Dzisiaj idziemy pierwszy raz. Jestem podekscytowana, bo to dla mnie zawsze była najlepsza sala zabaw w... Chciałam powiedzieć weselna. Sala weselna zabaw w Warszawie. Naprawdę nie ma lepszej. Bardzo Wam rekomenduję i jestem ciekawa, co tam zobaczę, czy będą nowe rzeczy, czy będą te, które były 2 lata temu. Jak moja córa nie chodziła do przedszkola, to byłam z nią nieraz i codziennie prawie w tej sali zabaw, bo do żłoba nie chodziła, tylko właśnie od razu do przedszkola poszła, jak miała 3,5 roku, więc to powiem Wam, to było najlepsze miejsce. Rodzice mogli pochillować, dzieci się bawić, ale tak naprawdę na poziomie zrobione.
Wow!
Pamiętasz Smart Kids Planet? Pamiętasz Smart Kids Planet? Właśnie, trzymaj, bo ruszam.
Jest. Jeden prowadzi, drugi tankuje i płaci.
Tak.
Tak to działa u nas w rodzinie.
Właśnie powiedziałam, że to była dla nas najlepsza sala zabaw. Fizycznie, praca fizyczna, a ja będę biegać i grać w piłkę z córką.
No. No i super.
I to będzie mój chill out weekendowy. I rodzice później przyjadą. Nie, będzie fajnie. Piękny jest ten kolor samochodu, ale mi się podoba.
Mhm.
Ten srebrny.
Ale ja jednak wolę czarny.
A ja jednak biały. Powiem ci, że mam porównanie jednak białe.
Ale Karolina nie chce okleić szyb, więc się kłócimy zawsze ze sobą.
Nie chcę okleić. Kłócimy się. Bo to bandziory oklejają, taki mam ten.
No a kim ja jestem? Bandzior.
Ale z siebie bandzior. Jakbyś był bandziorem, to bym z tobą nie była.
To ładnie wygląda stylistycznie po prostu, no.
No, ale nie interesuje mnie tylko styl. Chodzi mi też o funkcjonalność.
Cię dużo rzeczy nie interesuje. Ale argument Karoliny, nie interesuje mnie to.
No, tak, mówię ci szczerze.
I tyle. I koniec argumentów.
A ja ci mówię szczerze, ja ci się będę ściemniać.
Nie, brak argumentów po prostu dla mnie.
Dobra, gdzie ja tutaj mogę zaparkować? Myślisz, że tam gdzie był?
Tam stawaj na jego miejscu, za czerwonym, tak. Siemano. No i słuchajcie, wyjechaliśmy z domu i zapomnieliśmy ze sobą zabrać ładowarki do laptopów, więc muszę teraz szybko się wybrać ją kupić. Wiem, że tu jest chyba jeden sklep z MacBookami z Apple'a. W sensie nie autorski sklep, ale ostatnio widziałem, więc pójdę się wybrać kupić ładowarkę. Bo niestety jesteśmy za daleko domu. Akurat brakowała nam ładowarka, więc przy okazji ją tak naprawdę kupuję. Byłem specjalnie, bo zabraliśmy, ale mamy za daleko do domu, a jeszcze <laughs> dalej od działki, żeby znaleźć jakiś sklep z ładowarkami, więc tam nic nie znajdę w ogóle takiego, nie ma szans. No więc szybko kupię i będzie git. Udało się. Jest.
Brałeś kiedyś u nas zakupy?
Nie. Teraz idziemy do Smart Kids Planet. Nie wiem, czy wiecie, ale Smart Kids Planet był kiedyś na Stadionie Narodowym. Mają tu przepiękny sklep. Zobaczcie, jak to fajowo wygląda. Idziemy teraz do tej strefy. Wow, ale zarąbiście. To jest nawet strefa Allegro, widzę. Jestem już w środku, jest dużo, dużo ludzi. Więc fajnie, ale śmiesznie. Muszę znaleźć teraz Karolinę, gdzie ona tutaj się schowała. No nie, nie ma szans, żebym ją znalazł.
Tamten jest mój.
Skserowaliście ten?
No, zeskanowany. Chcesz zrobić swoją pracę? Zrób i nagraj, jak robisz.
Ale super. Ale słuchajcie, jest tutaj fajnie. Mnóstwo atrakcji. Znalazłem Karolinę. Ale jest naprawdę sztosik. Sztosik. Zobaczymy, gdzie jest Karo, bo mi uciekła przed chwilą. Znalazłem ją w jednym z pokoi i muszę ją odnaleźć. Uuu, tu jest fajna przestrzeń do zabawy. Nawet dla takich mniejszych dzieciaków. Ciekawe, czy są tutaj gdzieś pomieszczenia, gdzie można zrobić urodziny. Zaraz je znajdziemy i może wam pokażę. Znalazłem jedno pomieszczenie, w którym można zrobić urodzinki. Księżyc. Ciekawe, czy to jest większe pomieszczenie, czy tutaj można to otworzyć? Pewnie tak. Ale salka jest fajna, kolorowa, naprawdę. Okienko jest, można poglądać, co się dzieje w środku. A, to jest o gotowaniu, tak? A, to ja chcę nagrać sobie. O, wow. I tu jest kuchnia, to pewnie można gotować jakieś... Ale mi się mega podobają te grafiki na ścianach. No, naprawdę fajnie to wygląda. Tu kolejne dwie sale. Wow, to tak połączone, tak jak tam było, no. Wow, nie no, to są mega, mega sztosik. Super. Nie no, jest sztosik, to już wiemy, gdzie robimy urodziny. <laughs> Tutaj jest akurat bardzo głośno, ale mamy dwie strefy. Budował tą strefę. No i teraz może tutaj wystawić swoje logo. Biedronka zbudowała jedną strefę, a drugą strefę zbudowało Allegro. To jest naprawdę spoko, bo pięknie to wygląda. Można sobie tutaj <laughs> składać chyba zamówienie, obsługiwać paczuszki, sortować. Tu paczuszki lecą do góry. No nie no, fajnie, fajnie wykombinowane to jest.
Kochani, jesteśmy z Martą ze Smart Kids Planet i no i powiedz nam o tym miejscu, no bo czekaliśmy, ja pisałam do was non-stop, kiedy się otwieracie.
Cześć!
Pisaliśmy, pisaliśmy przez całą pandemię, niestety byliście zamknięci. No i się otworzyliście i to jest tak szczęśliwe dla mnie dzień, mi serce rośnie.
Dla nas tak samo, słuchajcie, bo nie tylko wy czekaliście, ale my przede wszystkim czekaliśmy, aby znowu móc szerzyć tę ideę mądrej zabawy. Tak więc wracamy w zupełnie nowej lokalizacji, w pięknej, historycznej przestrzeni fabryki Norblina i co ważne, wracamy jeszcze bardziej smart. Wracamy z nowymi strefami, z nowymi atrakcjami, no musicie przyjść i zobaczyć po prostu, bo to nawet nie wiem, od czego zacząć.
Polecamy. Nasza córa, słuchajcie, już wsiąkła tam i była i w sklepie, który jest genialny, market.
<laughs>
Pokazywaliśmy wam i latała w tej, wiecie, i w kosmosie i tak dalej. <laughs> Także miejsca są świetne. No i co? I można zorganizować urodziny.
Tak, dokładnie. Słuchajcie, mamy teraz 5 sal urodzinowo-warsztatowych. Te, które Wam się najbardziej podobały w naszej poprzedniej lokalizacji, są razem z nami, ale teraz mamy też nowe salki i między innymi właśnie jesteśmy w jednej z nowych salek, jest to salka kosmiczna, ale oprócz tego też mamy salkę kulinarną, więc dla wszystkich wielbicieli zdrowego odżywiania i nie tylko zdrowego, na pewno coś się znajdzie.
No. A jeżeli chodzi o warsztaty, bo pamiętam, że w starej lokalizacji były warsztaty, były jakieś pokazy takie chemiczne, różne, przeróżne. Będą takie rzeczy na scenie tutaj?
Będzie już nawet za chwilę, prawdopodobnie zacznie nam się pokaz z suchym lodem, więc będzie się działo, ale też cały program dla grup, atrakcje też będą różne dodatkowe w weekend, mamy też program zajęć popołudniowych, więc naprawdę jest tego bardzo, bardzo dużo.
Mhm. No i możecie sobie przyjść z laptopem, tak jak ja teraz, i dziecko...
I napić się pysznej kawki.
Tak.
<laughs>
<laughs> Dziecko niech się idzie bawić, a my może mamy chwilę dla siebie.
Jasne.
Dziękuję ci bardzo.
Ja też dziękuję.
Ja się bardzo cieszę. Moja córa też. Super miejsce.
My wszyscy. Pa!
Jesteśmy już w domku, dogrzewamy się klimą i włączyliśmy, tak, dziewczyny pod kocem siedzą i włączyliśmy ogrzewanie podłogowe.
Jest zimno. <laughs> My siedzimy pod kocem. I całą zabawę zabierał im jabłuszka z koszyczków, nie przeszkadzał.
Jeszcze 18, ale się grzeje.
Troje przyjaciół dalej się uwijało na
20 jest. A tutaj czytana jest książka.
Ta biedronkowa, bystrzaki.
A.
Dostaliśmy w Smartku.
Pusta lodówka.
Sprzątali, zbierali i nie wiedzieli, co się dzieje.
Się okazało, że nie zabraliśmy ze sobą wody do picia, bo nie mamy jeszcze zastosowanego filtra na wodę.
Nie spostrzegli nawet, że czas mija, a ich koszyczki nie są pełne. Tak?
Nie pijemy wody z kranu, więc nigdy nie piliśmy.
Sytuacja. Do sadu przyszła ich zaprzyjaźniona biedronka. Z lotu ptaka, Biedronka od razu zauważyła, co się rozgrywa, a nie lubiła, gdy ktoś jest nie fair, więc postanowiła dać złodziejaszkowi nauczkę.
Jest brak wody. Niby jest woda, a jej nie ma. Zobaczymy zaraz w aucie, czy mamy jeden baniak z wodą. No. Pożegnamy się, bo zaraz kładziemy się spać. Dogrzejemy trochę tylko chałupkę. Pamiętajcie o serduszku w komentarzu do aktywności, łapce w górę, no i o subskrypcji oczywiście. Dzięki, że jesteście.
Będzie nam miło.
Love you, bye!